Ogólnie jeśli chodzi o bronię do SL1, to zrobiłem sobie mały dokument i powiem wam, że jest ogólnie śmiesznie, no bo tak naprawdę broni nie mamy. Ile to jest broni? 19 broni łącznie do noszenia bez pierścieni żadnych. Ostatnie pierścienie są właściwie w jednej z ostatnich lokacji, więc tak naprawdę przez całą grę, jak chcemy normalnie grać, mamy do noszenia 19 broni. Potem jak mamy kartuski pierścień właściwie mleczny, to mamy jeszcze kilka więcej. Mamy jakiś długi miecz, szeroki miecz, to te dwa miecze w sumie będą miały jakikolwiek sens, reszta tak nie do końca. Więc no śmiesznie będzie, bo broni zbytnio nie ma. Coś wymyślimy, coś ciekawego wymyślimy. Na razie i tak dopiero mamy początek gry, to możemy sobie na spokojnie pograć, poczyścić, powalczyć i zobaczymy, jak to będzie później. No i tak jak mówię, SL1, więc nie możemy levelować naszej postaci w żaden sposób. Musimy wykorzystywać właściwie te dusze na coś innego. Mało zdrowia na początku, właściwie można sobie trochę zdrowia podbić, jak się pokona Gundyra. Weźmie się jeden pierścionek. Będzie dodatek nagrywany? Niestety nie, sorry, komputer za słaby i za drogi dodatek. Nie stać mnie na dodatek do Elden Ringa. Bardzo mi przykro. Za szybko! A cię gościom można było parować normalnie też bez ręki. Czy bez niczego. O, tylko z moim akurat timingiem będzie ciężko i z timingiem w samej grze. Bo to ja? Gdzie? Ja niczego nie wyzam. Ale oszukał system! Nie, oszukał system! No, synu. No. Nie mogłeś tak od razu? <laughs> Szorne bomby będziemy potrzebować. Będziemy potrzebować zwykłych. Możemy też swagger kupić. S20 chyba styknie. Kostek? Kurde, jakie te kostki są drogie w ogóle. Łodaj rzeź, niech będzie. I można by było w praktyce kupić na sam początek jakiegoś seta. To nie jest przypadkiem mała tarcza? Tak, to jest mała tarcza. Okej. Git.
Ashen.
Bo taka nie do końca mała tarcza, ale mniejsza. Pam, param, pam, param. To zaczynamy wysoką ścianę.
To cię przeciwnika nie przebijesz. Tak jak na przykład w jedynce DS-ie, gdzie możesz właściwie przebić gościa kosą. Ja to muszę też, wiecie co, przejść sobie w końcu? GTA 4. Ja jestem właśnie graczem, który nigdy nie przeszedł GTA 4. Kiedyś jak chciałem zagrać GTA 4, to pamiętam, działało strasznie słabo na kompie. Trzeba mieć turbo mocnego kompa, żeby to śmigało jakoś sensownie. <laughs> Jak biegnie śmiesznie. Osobiście fabuły GTA San Andreas nie kojarzę do końca, bo też nie przeszedłem nigdy całości. Ale GTA San Andreas to był bardziej taki, to była taka bardziej memowa gra dosłownie. Tam nic mnie akurat nie ciągnęło. Właśnie ja lubiłem to podejście akurat w GTA 5. Każdy miał dosłownie inną historię, każdy miał dosłownie inne motywy. I była taka bardziej przyziemna dosłownie, a nie nic takiego, wiecie, kosmicznego, nie wiadomo jakiego. Przerwę. Już jeden odłamek. Tak, gram tylko na bazowych umiejętnościach. Okej, teraz odłamek, tytanit, klucz. Nie. Czy dałbym radę w sumie, jakbym dobrze rzucił bomby zapalające? Jednego mniej. Tamtego giganta przydałby się wyjaśnić, tylko nie wiem, czy on podejdzie do mnie. Tamten też frajer do mnie zaraz będzie rzucał bombami. Nie! Jak wleciał we mnie, halo! <laughs> Aha! O! Nie! <laughs> Żyje, dobra. Uff. Jak się uparł ten hot dog! Halo gościu, weź że odpuść. Wskoczył za mną! Co to za jakiś... No... <laughs> Jaki kurwa pies najgorszy? Dlaczego Dark Souls 1 jest moim ulubionym? Dark Souls 1 jest moim ulubionym głównie przez inner connectivity świata. Czyli dosłownie z każdego praktycznie miejsca możesz dojść do każdego dowolnego innego miejsca. Nie jesteś ograniczony do jednej ścieżki. Bossowie też są całkiem klimatyczni. Przede wszystkim właśnie przez lokacje i to, że są tak ze sobą połączone. Nie jesteś ograniczony dosłownie niczym, jeśli chodzi o eksplorację. Możesz sobie brać dowolne miejsce, gdzie możesz pójść. Na dół? Elo. Jeden, drugi. Nice. Co nie zmienia faktu, że jedynka ma sporo też problemów, jeśli chodzi o gameplay. Najlepszą serią właściwie, czy właściwie grą serii Dark Souls byłoby Dark Souls 1 połączone z gameplayem Dark Soulsu drugich. Nie licząc oczywiście problemów z hitboxami i tak dalej. Lucy możemy zebrać, bo Lucy będziemy mogli ewentualnie powalczyć sobie później. Jak zdobędę pierścień kartuski. Znaczy sama statystyka adaptacji nie jest zła, no ale fakt. Jakby adaptacja zadziałała na takiej zasadzie, że szybciej pijesz estusy, szybciej rzucasz przedmioty, bo podbijasz sobie zwinność i szybciej rzucasz zaklęcia, bez zwiększonej ilości iframesów, to by było zajebiście. Bo wtedy też można było dorzucić do tego jakieś statystyki na przykład, albo odporność i tym podobne. Dobra, pokonajmy w takim razie tego. Pokonajmy w takim razie Vorta. Jak pokonamy Vorta, to wtedy ruszymy po Greyrata. Coś robi. Jaki boss był najtrudniejszy w DS2? Za pierwszym razem chyba Dark Lurker był najtrudniejszy. Przez te teleportacje i rozczłonkowywanie się dosłownie.
Okej, mamy 5, jak rozumiem, odłamków tytanitu, jeśli do 6 mam już nawet. Ooo. To zaczniemy sobie grać szerokim mieczem. I zaklniemy go oczywiście na czysty, bo czysty ma najwięcej bazowych obrażeń bez skalowania. Okej, moi drodzy, czy jesteście gotowi? Ta jest! Stajemy się Mrocznym Lordem! Let's go! I teraz możemy lecieć do tego, do osady. Zrobimy questa i zaraz będziemy jeszcze zbroję. Więc luz. Właściwie powinienem jeszcze soundtrack zmienić, nie? Kapliczce, żeby leciał ten soundtraczek z tego baru, tej karczmy. Tu, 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 tu. No i teraz musimy odłamki znaleźć. Tutaj jeszcze 6 odłamków znajdę chyba, albo 5 i duże dopiero w DLC. Jedi Fallen Order, mamy Jedi Fallen Order, Jedi Fallen Order w domu. <laughs> Tak. Przytulas! Tu Shrek? Nie. To jest pan Eustachy. Bo się pojawia przypadki Bloodborne Steam Remastered na PS5. No jest jakiś tam bodajże twórca internetowy, który będzie codziennie chyba tam walczył z kimś tam. Czy nie pamiętam, czy on z Midirem, czy z kim on walczył, dopóki nie wyjdzie Bloodborne Remastered na PS5. Nie! Myślałem, że spadł!
Oh, hello, you
Uuu, hello.
Heavens.
Jak pokonamy drzewo, to chyba powinien przyjść z setem. Stracimy jeden kamień czysty, ale zrobimy oczywiście ognisty, to wtedy będzie legitnie, jeśli chodzi o ten, jeśli chodzi o miecz świetlny. A właśnie, nie wiem czy wiecie, ale też ostatnio niestety był DLC do Cyberpunka, w którym ruszyli trochę gier From Software. I też From Software stwierdziło, że doda takiego małego easter egga do Dark Soulsów trzecich. To jest najnowszy patch, on wyszedł dosłownie kilka dni temu. Jeśli przyjdziecie do kapliczki Zjednoczenia, mając miecz świetlny w ręku, to pojawia się Johnny Silverhand.
Unkindled, are we?
<laughs> Geralt dopiero się pojawi za jakiś czas, bo Geralt też jest, <laughs> oczywiście. Wake the fuck up, Kindle, you have bonfire to burn. Okej, Hodrick, to jest stare zakało. Rachu! Powinien się odsunąć właściwie, bo zaraz ten do nie przyjdzie. Nie, jeszcze się będzie... A nie, on będzie sobie zadawał obrażenia w sumie, tak. Teraz będzie się leczył. No nie idź za mną, dzban! Gościu z dzbanem, pójdziesz w cholerę. Idź, nie wiem, pozdrów kogoś innego. I have the high ground, Hodrick! <laughs> Cześć, co ty? Jak? Jak ja przyleciałem i go nie trafiłem? Halo! Nie!
O! No przestań używać leczenia! Gościu, no nie! On sidestepowo jeszcze mnie uderzył. Night Wanderer? Nie, pierwszy słyszę. O czym to? O, i złapał mnie jeszcze. O, nie! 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 Masz bombę. Cyk w łeb. Jeszcze jedno masz. Cyk w łeb. Jeszcze jedno masz. No. God damn it. No jeszcze możemy skoczyć właściwie zdobyć odłamki tytanitu. Tutaj dwa i... Pójdziemy do pana giganta. I help anytime. <laughs> Który set najbardziej się podoba? Jeśli chodzi o postać typu A, ciała typu A, czyli mężczyznę, to najbardziej mi się podoba set tego rycerza z szczytu arcysmoków, czyli krwisty set smoczy. A jeśli chodzi o kobietę, to nie wiem, czy nie ten, nie set Zuli. Nie pamiętam, czy to była Pika, czy to był partyzana, czy to był włócznia po prostu. Partyzana mogę korzystać. <laughs> Halo! Zigward, uważaj, kumplu! Ja może zrobię tut sweet szybki, bo tutaj dymy się dzieją. <laughs> Nie! Pomyliłem klawisze. <laughs> Zapomniałem, że tutaj się wychodzi L1, R1. Chyba nie to chciałem zrobić, ale dobra, z bananu. Słuchaj, Zigmajer, czy właściwie Zigward, idziemy się napieprzać, chodź do kumplu. <laughs> Nie chciałem go dupnąć ręką.
No! You should have waited.
You should have waited.
Well, it's too late now. I, Siegward of the Knights of Catarina, fight by your side.
<laughs> Zigward, gdzie poleciałeś, gościu? Za Zweihandera.
Okej. I pierścień Felodii, nice. W praktyce można było też założyć to, to się przyda i możemy założyć... Wagę sobie też podbijamy właściwie. A zróbmy tak. Teraz co grałeś pierwsze w życiu? Jedynkę. I w jedynkę nie grałem z własnej woli, dosłownie. Dark Soulsy pierwsze grałem będąc zmuszonym. Bo mi kumpel powiedział, bo mi kumpel się ze mną założył, powiedział, nie przejdziesz Dark Soulsa pierwszych. No dobra, spróbuję. I przyszedłem ostatecznie. Ale zepsułem swojego pierwszego pada grając Dark Soulsy pierwszy. To była strasznie męcząca, nieprzyjemna, irytująca rozgrywka na początku. Nie bardzo mi to, wiesz, w jakiś tam sposób... Mi to jakoś tam w jakiś tam sposób przeszkadzało, nie? Boże, z drzewcem, no. Najgorsze jest to, że to też gówno jeszcze będzie przychodzić na arenę cały czas. Boże, go. Użyj mocy wzroku, panie streamer. Raz, dwa, trzy i cztery. Pora ubrać się faktycznie jak prawdziwy pan i władca. <laughs> Luke, I'm your father. To się przyda. Tam może być ciężko wszystko ogarnąć po drodze, więc kupmy.
Ashen One.
Pamparam, pamparam.
Jeszcze to chciałem się uleczyć. Jomo. I tutaj najgorsze właśnie jest ten cały NPC, którego przydałoby się wyjaśnić, tylko właśnie pytanie, czy ja Orbeka wyjaśnię. Czy on nie jest przypadkiem za trudny?
Well, this is unexpected. This is if you have.
Nie! Za szybko mogłem nie gadać z nim. Dobra, zabiję go najwyżej, w tym nie ma znaczenia. A będzie w sumie łatwiej, bo będzie też przy ognisku. Możemy wyjść na zewnątrz, zdobyć darmowe dusze z upadłych rycerzy. <laughs> Teraz zadziałało. Nie! <laughs> Zapomniałem! To nie są Dark Soulsy pierwsze. I duże odłamki też tutaj na górze właściwie mogę pozbierać też, no. Z kryształowych jaszczurów chyba były. Ale słyszałem też, że dużo ludzi nie przeszło DS-a 1, bo według nich ta gra jest zbyt drewniana i się grać nie da. Śmiesznie to musiało wyglądać, jakby ktoś z nich próbował zagrać właśnie w jakiegoś Gothica czy coś. DS1 przyszło po Trójce albo po Eldenie? No tak, ale to i tak nie zmienia faktu, że właściwie gra się tam tak samo. Gra jest mniej dynamiczna trochę, ale nadal to jest to samo. Cześć, Sergej. Teraz możemy dać popioły
Oh yes, I.
i powinniśmy mieć odłamki dokładnie.
Ashen.
Raz i dwa, mamy plus 4. Teraz ciebie, kumpel, niestety musimy pokonać. Prawda, możesz mi dać szpiega. Daję magiczną broń w sumie, dobra.
Come again. What is this about? It seems too late. And there's only one thing to do. With regret, I will end this here and now. But why is that?
Zabijki doliczyłem, tak? Dobra, to doliczam. I tu będziemy chcieli kupić jedną rzecz, a konkretnie płaszcz skrytości. A później. Let's go, zobaczmy.
Można było spróbować go sparować właściwie? Nie, nie sparuję go tą tarczą raczej. Parowanie w tej grze nie działa, to zawalczmy z nim normalnie. Wiesz co, DH tak samo jak wychodził Portal 3. Taki sam mem, dosłownie. Przyleciało gówno za mną, no. No come on! No! <laughs> Kryształ za mną przeleciał. Prawie się wykopertnąłem przez to gówno. <laughs> Dziwny Harry Potter? Mr. Severus Snape.